Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj opowiem Wam o filmach i serialach dokumentalnych, które warto zobaczyć na Netflixie. Ostatnio zapytałam Was w jakimś filmie, czy chcielibyście takie wideo zobaczyć. Ja ostatnio bardzo dużo takich seriali właśnie oglądałam, znaczy już wcześniej takie oglądałam, ale teraz przez to, że bardzo, bardzo mało czytałam, a miałam dosyć dużo wolnego, to właśnie sporo z mężem takich seriali oglądaliśmy. Oczywiście cała lista będzie na dole w opisie pod filmem, ponieważ nie będę tutaj wstawiać żadnych plakatów ani nic. Myślę, że lepiej po prostu jak będę Wam o tym opowiadać, a jeżeli chcecie po prostu jakiś tytuł sobie zobaczyć, jeżeli coś powiem niewyraźnie albo coś, to cały opis właśnie będzie poniżej, ta, pod, pod filmem. Tam będą wszystkie kategorie, ponieważ kategorii mamy trzy. Po pierwsze kategoria bardzo warto obejrzeć, czyli takie seriale kryminalne, które po prostu są warte obejrzenia. Czy nigdy ich nie oglądaliście, chcecie po prostu zacząć, chcecie się wkręcić, to są takie seriale, które po prostu są bardzo dobrze nakręcone. Kolejna kategoria to dla wkręconych w dokumenty. To już są takie um, dla, właśnie dla ludzi, którzy bardzo lubią dany temat, które bardzo, które bardzo lubią dokumentalne filmy, przede wszystkim true crime, ponieważ tutaj właśnie przede wszystkim się skupimy na tym. I ostatnia kategoria to e, takie seriale, których e, nie warto oglądać, ponieważ są po prostu kiepskie, są nudne, są źle nakręcone i tak dalej, i tak dalej. O tych pewnie będę miała najwięcej informacji dla Was, żeby wytłumaczyć po prostu, dlaczego są tak złe. E, więc zacznijmy. Ja oczywiście tutaj mam na telefonie całą listę, bo nigdy bym tego nie spamiętała. E, jeżeli chodzi właśnie o pierwszą kategorię, to co naprawdę warto na Netflixie zobaczyć, to jest po pierwsze Król Tygrysów, czyli serial dokumentalny o Joe Exoticu, który miał swoje zoo w Stanach i bardzo duży konflikt z Carole Baskin, która też miała sanktuarium, który miała dzikie koty przede wszystkim, ale nie tylko. Jest to bardzo dobrze nakręcony serial dokumentalny, niesamowicie wciągający, gdzie jest bardzo dużo różnych dziwnych zwrotów akcji i po prostu no, ja sobie nie zdawałam wcześniej sprawy, że tak naprawdę w Stanach żyje więcej e, dzikich kotów, znaczy więcej dzikich kotów życie, żyje w Stanach w niewoli, e, po prostu w takich małych e, prywatnych zoo albo u prywatnych ludzi, e, niż w swoim naturalnym środowisku, więc no jest to bardzo, bardzo ciekawy serial. E, kolejne, co tutaj mam, to Odwal się od kotów, polowanie na internetowego mordercę i jest to historia Luki Magnotty. On stał się sławny właśnie w internecie, kiedy zaczął dodawać na YouTube'a filmy z tym, jak morduje koty, a później dodał film, jak morduje człowieka. I właśnie internetowi poszukiwacze zaczęli właśnie wyszukiwać, kim on jest, gdzie to mogło być, jak mogło do tego dojść. Później poinformowano policję.
Więc jest to naprawdę bardzo ciekawy serial, że coś takiego w ogóle mogło dojść do czegoś takiego, że ktoś no, tak naprawdę zabił na wizji człowieka. Kolejne, co tutaj mam, to serial Niewyjaśnione tajemnice i jest to serial, który aktualnie ma dwa sezony właśnie na Netflixie. Każdy odcinek jest o czym innym, o jakimś właśnie na przykład tajemniczym zaginięciu, o jakiejś ogólnie tajemnicy. Według mnie większość tych odcinków było ciekawych. Niektóre były takie, że później albo tam w trakcie stopowaliśmy z mężem i się zastanawialiśmy, gdzie on mógł pójść, dlaczego zniknął, co się stało, jak to się stało. Więc serdecznie Wam ten serial polecam. Ale w każdym sezonie jest po jednym takim odcinku, gdzie mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ w pierwszym sezonie jest jeden odcinek o porwaniu przez U F O, a w drugim jest o tym, że ludzie widzieli duchy w Fukushimie po tej tragedii, jaka tam nastąpiła, czyli trzęsieniu ziemi i tsunami. Więc są to takie dla mnie dosyć problematyczne odcinki. Bardziej o wiele mi się podobały te po prostu o jakichś zaginięciach, o jakichś niewyjaśnionych historiach, które mają jakby większe poparcie w nauce, są bardziej prawdopodobne, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ale ogólnie i tak cały serial jest bardzo dobry i zdecydowanie Wam polecam oba sezony. Później mam tutaj serial Taśmy Teda Bundy'ego. Nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki film fabularyzowany właśnie o historii Teda Bundy'ego, który ja oglądałam i zdecydowanie polecam Wam obejrzeć sobie właśnie serial dokumentalny, ponieważ o wiele bardziej można zrozumieć samego właśnie Teda Bundy'ego. Jest tam też o wiele więcej informacji o jego ofiarach. To mnie zawsze tak troszkę wyprowadza z równowagi, że o wiele więcej uwagi <laughs> właśnie skupiamy na samym mordercy niż na jego ofiarach, co pozwala przetrwać właśnie w tej świadomości ludzkiej nazwisku mordercy, a o ofiarach nic nie wiemy. To jest zawsze takie trochę przygnębiające. I właśnie nie podobał mi się dlatego ten film fabularyzowany, bo tego właśnie Teda Bundy'ego można tam było lubić i on był tak dosyć pokazany w taki nawet powiedziałabym pozytywny sposób, co po prostu jak dla mnie jest nie fair w stosunku do ofiar i no, pokazuje go trochę w złym świetle, ponieważ no ja rozumiem, że Ted Bundy był bardzo przystojnym, charyzmatycznym człowiekiem, ale jednak też był bestią w ludzkiej skórze. I tutaj właśnie w tym serialu Taśmy Teda Bundy'ego możemy to zobaczyć, ponieważ tam jeden z dziennikarzy miał możliwość rozmawiania właśnie z Tedem Bundym i słyszymy jego głos i słyszymy, jak on mówi o tych morderstwach, więc no jest to niesamowicie dobry serial, który pokazuje, jakim człowiekiem był Ted Bundy.
Kolejny serial, który musicie obejrzeć, to Jeffrey Epstein, Obrzydliwie bogaty. Jest to historia właśnie Jeffrey'a Epsteina, który dzięki temu, że miał bardzo duże koneksje, że był bardzo bogaty, molestował i gwałcił bardzo młode dziewczyny z nizin społecznych, biedne dziewczyny, które też później mm, jakby podsyłały mu swoje koleżanki, żeby mógł z nimi robić to samo. Niesamowicie obrzydliwy serial, pokazujący, jak władza deprawuje, pokazujący, jak później koledzy na szczeblach władzy właśnie Jeffrey'ego Epsteina robili wszystko, żeby uszło mu to na sucho. Więc obejrzyjcie go, zdecydowanie warto po prostu to zobaczyć i otworzyć oczy, jak to wygląda, ponieważ gdyby on był zwykłym człowiekiem, oczywiście poszedłby siedzieć na długie, długie lata, najprawdopodobniej. A tutaj skończyło to się tak, jak skończyło, nie będę wam spoilerować, pewnie wiecie, ale no po prostu obejrzyjcie ten serial. Kolejne, co tutaj mam, to The Confession Killer. To jest historia Henry Lee Lucasa, czyli człowieka, który został oskarżony o jedno morderstwo, do którego się przyznał, a później zaczął się przyznawać do wszystkich innych morderstw, które tylko policja mu podsuwała. I tutaj jest bardzo taka, powiedziałabym nawet absurdalna historia, kiedy ludzie, policjanci z całych Stanów przyjeżdżają właśnie zobaczyć Henry'ego Lee Lucasa, przedstawiają mu różne niewyjaśnione morderstwa i on się do nich przyznaje. I później dochodzi do właśnie takiej sytuacji, że sprawy, które były długo, długo otwarte, zostają zamykane, bo Henry Lee Lucas właśnie przyznał się do popełnienia danego morderstwa, gdzie na przykład w tamtym momencie nie było opcji, żeby był w tym miejscu, nie znał jakichś szczegółów, albo szczegóły zostały mu podane właśnie przez policję. Bardzo kontrowersyjna sprawa, więc też serdecznie Wam polecam ten serial. Mam tutaj też serial Unabomber, jego własnymi słowami, i jest to historia Teda Kaczyńskiego. Nie wiem, czy kojarzycie, ale był też na Netflixie, mi się wydaje, albo na H B O, serial właśnie o Unabomberze, czyli o człowieku, który wysyłał paczki z bombami do wielu osób przez wiele, wiele lat i został w końcu złapany dzięki temu, że udostępnił swój manifest i po prostu przez styl pisania go złapali tak naprawdę, więc to też było dosyć spektakularne złapanie człowieka. I był właśnie taki serial fabularyzowany, a tutaj mamy bardziej to od strony właśnie samego Teda Kaczyńskiego, tutaj on się wypowiada, więc jest to taki typowy dokument. Ja polecam jeden i drugi serial, obydwa są bardzo dobre i obydwa się uzupełniają. Kolejne, co tutaj mam, to chyba nowość na Netflixie, czyli Duża dawka skandalu. To jest taki miniserial, ma cztery odcinki i opowiada o dwóch osobach, dwóch kobietach, które pracowały w dwóch różnych laboratoriach sądowych w Massachusetts. Jedna w Boston, Bostonie, druga w Amherst.
E, I jedna z nich, ta, która pracowała w Bostonie, okazało się, że nie testowała wszystkich próbek narkotyków, więc dużo jakby tych próbek, które nie były testowane i na przykład nie były narkotykami, zostały oznaczone jako narkotyki i ludzie po prostu poszli do więzienia za nic bardzo często, co się w ogóle ciągnęło przez chyba dziesięć lat właśnie tej oszustwa. A druga, ta, która właśnie pracowała w Amherst, okazało się, że przez cały okres, kiedy tam pracowała, czyli jedenaście lat, była uzależniona od narkotyków i właśnie no, tak naprawdę kradła te narkotyki z laboratorium, pobierała te narkotyki z próbek, które badała i wynikiem jakby całego tego dochodzenia później w tych dwóch sprawach było tak naprawdę zlikwidowanie kar dla prawie dwudziestu pięciu tysięcy osób właśnie w Stanach. Bardzo, bardzo dobry serial, dobrze nakręcony, który znowu pokazuje, jak prokuratura chciała zatuszować te sprawy, jak chciała zmniejszyć wpływ właśnie na społeczeństwo, jak chciała po prostu to wszystko zamieść pod dywan, więc zdecydowanie polecam Wam też zobaczyć ten serial. Mam tutaj jeszcze jeden serial, czyli Niewinny człowiek i jest to serial na podstawie e, książki Johna Grishama, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ja nie wiedziałam, że John Grisham napisał właśnie jedną książkę non-fiction, e, literatury faktu, e, właśnie o dwóch e, ludziach, którzy zostali skazani e, niewinnie za morderstwo i jak to się wszystko toczyło i jak doszło do tego, że zostali w końcu, e, w końcu zwolnieni, więc też bardzo dobry serial. No i przez to, że jest to adaptacja książki, jak jeżeli macie tą książkę na półkach, to super. Ja niestety jej nie umiem znaleźć, bo bardzo dawno już nie była wydawana w Polsce. Może jeszcze kiedyś zostanie wznowiona. Jeżeli ją macie i chcecie się jej pozbyć, to wiecie, z kim się skontaktować. I to by było wszystko, o czym chcę Wam opowiedzieć właśnie, jeżeli chodzi o te seriale, które trzeba obejrzeć. Oczywiście jest ich więcej. Są to seriale, o których już mówiłam wielokrotnie, na przykład Making a Murderer, Bardzo dziki kraj. O nich już Wam kiedyś mówiłam. Oczywiście te seriale też pojawią się w opisie poniżej, więc jeżeli jesteście ciekawi, to po prostu je sprawdźcie. A my przechodzimy już do kolejnej kategorii, czyli dokumenty dla wkręconych. Takie, które nie są aż takie popularne, może nie są aż takie wciągające na sam początek, ale jeżeli już obejrzeliście wszystkie te, które Wam bardzo, bardzo polecam, to na te też warto zwrócić uwagę. I tak, co tutaj mamy? Jeden z najnowszych dokumentów właśnie na Netflixie, Rozpruwacz z Yorkshire. Jest to historia mordercy, który działa w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych w Wielkiej Brytanii i mordował przede wszystkim kobiety. Jest tutaj bardzo fajnie pokazane, jak policja przyjęła na początku sobie jakieś założenia i nie zwracała uwagi na fakty, tylko po prostu podążała już za tą przygotowaną na samym początku wersją. Przez to bardzo dużo kobiet zostało zamordowanych, a ten morderca mógł zostać złapany wcześniej. Dobrze zrobiony serial, troszkę taki rozciągnięty w czasie, ale i tak opłaca się zobaczyć.
Później mamy serial Procesy w sprawie Gabriela Fernandeza i jest to chyba trzy albo czteroodcinkowy serial o parze ludzi, matce właśnie Gabriela Fernandeza i jej konkubencie, którzy doprowadzili do śmierci dziecka w niesamowicie strasznych okolicznościach. Naprawdę ten chłopiec cierpiał bardzo przed śmiercią. Jest tam pokazane, jak opieka społeczna, policja e, mogły właśnie temu e, jakby przeciwdziałać, mogły doprowadzić do tego, że to dziecko by przeżyło, ale przez to, jak działa system, e, nie doszło do tego, więc też bardzo dobry, otwierający oczy serial. Mam tutaj też Zaginięcie Madeleine McCann i dałam właśnie ten serial w kategorii można obejrzeć, jeżeli jest się wkręconym, bo obstawiam, że bardzo dużo z Was już o Madeleine McCann dużo słyszało, ponieważ oczywiście była to historia wałkowana wszem i wobec, więc jeżeli jesteście zainteresowani, żeby sobie poukładać całą linię czasową, zobaczyć, jak to wyglądało, jak działały władze właśnie w, w Hiszpanii, to po prostu polecam ten serial. Ale no nie jest on jakby taki, że musicie go obejrzeć. On jest dobry do uporządkowania sobie tych wszystkich informacji. Mam później tutaj serial Iwan Groźny z Treblinki i jest to historia człowieka, który urodził się na Ukrainie i po drugiej wojnie światowej wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i tam później pewna organizacja, która zajmuje się wyszukiwaniem zbrodniarzy wojennych, stwierdziła, że jest on właśnie Iwanem Groźnym z Treblinki, który wprowadzał ludzi do właśnie tych komór gazowych. Jest on przewieziony do Izraela i tam toczy się jego proces, ale nie wiadomo, czy tak naprawdę to on jest tą osobą i o to chodzi w całym tym procesie. Bardzo, bardzo ciekawy serial, zdecydowanie Wam, Wam polecam, jak można kogoś właśnie skazać po tylu latach i jak wygląda dochodzenie do sprawiedliwości i dochodzenie do prawdy po tylu latach bez tak naprawdę wszystkich potrzebnych informacji. Mam tutaj też serial Miasto Strachu, Nowy Jork kontra mafia i to jest to bardzo ciekawy serial pokazujący, jak włoska mafia rządziła całym Nowym Jorkiem. Właśnie to było chyba po drugiej wojnie światowej, tam w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Niesamowicie dobry serial, też bardzo ciekawy. Tak naprawdę nie miałam takiej świadomości, że tak wyglądał Nowy Jork w tamtych czasach, że było tak niebezpiecznie i takie rzeczy się działy, więc jeżeli lubicie Ojca Chrzestnego, to możecie też właśnie obejrzeć taki film dokumentalny i zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. I mam też dwa takie bardzo ciekawe seriale, Patologię medycyny sądowej i Projekt Niewinność. I są to seriale, gdzie każdy odcinek jest o czym innym, albo na przykład dwa odcinki są o tym samym i później przechodzimy do innej sprawy. I tutaj są właśnie różne organizacje, które działają na rzecz ludzi niesłusznie skazanych z różnych powodów. Przede wszystkim właśnie chodzi o tę patologię medycyny sądowej, czyli jeżeli na przykład ktoś został skazany za odcisk zębów, Co teraz już wiadomo, że te rzeczy, które przedtem były brane za odcisk zębów, tak naprawdę tymi odciskami nie są. To było bardzo często naciągane, ludzie właśnie zostali skazywani pomimo tego, że mieli bardzo dobre alibi. No ale specjalista powiedział ławie przysięgłych, że to są jego zęby, więc musicie go skazać, po czym się okazywało, że wcale tak nie jest. Więc są to dwa seriale, które pokazują, że jeszcze bardzo długa droga tak naprawdę przed patologią sądową, żeby do takich rzeczy nie dochodziło, ponieważ często tutaj no dochodzi do takiej sytuacji, że specjaliści y, uważają, że ktoś jest winny, a potem po latach okazuje się, że on wcale nie jest winny. Tutaj przede wszystkim właśnie jeżeli chodzi o te odbicia zębów, y, ci, którzy byli oskarżeni, zostali później wypuszczeni na wolność po tym, jak weszły analizy D N A do, do powszechnego użycia. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o tą kategorię. Też tam Wam dam kilka innych seriali, które warto zobaczyć, ale one nie są już aż takie fajne, więc nie będę o nich mówić, szczególnie, że ten film już trwa bardzo, bardzo długo. A muszę Wam jeszcze powiedzieć o ostatniej kategorii, czyli o serialach dokumentalnych na Netflixie, których najlepiej jest się wystrzegać. I tak, przede wszystkim pierwszy i najważniejszy, Śledczy, brytyjska opowieść kryminalna. To jest serial, który ja bym bardzo chętnie porównała na przykład z Johnem Douglasem z Mindhuntera. Czyli tutaj ten pan, który nam opowiada, on jest jakimś bardzo cenionym specjalistą właśnie jeżeli chodzi o psychologię kryminalną w Wielkiej Brytanii. Ma tak ogromne ego, że cały czas tylko mówi, że ja pomogę tej rodzinie, ja zrobię wszystko, co w swojej mocy i rodzina teraz na mnie liczy, ja tutaj wszystko to rozwiążę, to na pewno zostanie rozwiązane przeze mnie, po czym okazuje się, że nic nie rozwiązuje. Taki jest cały sens tego serialu, po prostu żeby jeden człowiek mógł się pokazać, powiedzieć, jak jest wspaniały, po czym nie rozwiązać żadnej zagadki kryminalnej. Najgorszy, najgorszy serial, jaki kiedykolwiek oglądałam, zdecydowanie. Więc tego nie oglądajcie. Kolejny, jaki tutaj mam, to taki serial, który teoretycznie można obejrzeć, ponieważ jest to, jest to serial udaremnione ataki terrorystyczne. Jest tutaj kilka ataków terrorystycznych właśnie z, ze Stanów Zjednoczonych, kilka z Europy. Jest tutaj pokazane, jak właśnie one zostały udaremnione. No i pierwsze dwa odcinki są bardzo ciekawe, ale później wszystko po prostu zaczyna się powtarzać. Wszystko jest bardzo powtarzalne, każdy odcinek jest o czym innym, ale czujecie się, jakbyście oglądali tak naprawdę to samo. Co mnie jeszcze dosyć zirytowało, to są niektóre sceny, które zostały nakręcone jakby raz i są powtarzane bez przerwy w każdym odcinku. Na przykład jeżeli zakładają podsłuchy w jakimś mieszkaniu, to są dokładnie te same sceny pokazujące zakładanie podsłuchów. Co z jednej strony rozumiem, no bo po co nagrywać kolejne sceny z tym samym, ale wiecie, ja nie lubię takich seriali, gdzie jest, jest bardzo dużo powtórzeń. Um, są takie seriale często na jakimś Discovery albo coś, gdzie jest przerwa reklamowa i po przerwie reklamowej jest pokazywane to, co było przed przerwą. Wiecie, to wszystko jest powtarzane, to po prostu nie ma sensu. I jeszcze jeden serial, który też jest właśnie taki, że jest tam bardzo, bardzo dużo powtórzeń, to jest Wormwood. To jest jakby temat tego serialu jest bardzo ciekawy, bo tam z okna pokoju hotelowego wyskakuje naukowiec, który był, jakby brał udział w takim eksperymencie M K Ultra, który był powiązany z dawaniem w ogóle chyba narkotyków w armii. Nie, nie jestem dokładnie pewna, o co tam chodziło już, ale ogólnie cały ten serial mógł zostać podsumowany w jednym godzinnym odcinku i wtedy byłby ciekawy. Tam chyba są cztery albo pięć odcinków. Wszystko jest tak przedłużone, tak powtórzone. To, ile razy on wypada z okna w ciągu tych pięciu odcinków, to ja nie, naprawdę musiałabym policzyć, ale było tego chyba dobrych trzydzieści razy, kiedy była dokładnie ta sama scena pokazywana. To wszystko można było spokojnie streścić w godzinę i to by był bardzo ciekawy serial, ale pięć godzin spędzić nad oglądaniem tego kompletnie, kompletnie nie ma sensu. I jeszcze trzy takie seriale. Morderstwo w Alcàsser, Kto zabił małego Gregory'ego i Karmel, Kto zabił Marię Martę. Są to takie seriale, gdzie ym, w czterech czy w pięciu odcinkach y, mamy cały czas historię, która tak naprawdę nie zostaje rozwiązana pod koniec i cały czas znowu wszystko się powtarza. To spokojnie mógł być jeden odcinek. Ja rozumiem, że to są no, ludzkie tragedie i tutaj autorzy też pewnie chcieli porozmawiać jakby ze wszystkimi, którzy brali w tym udział, ale tego jest za dużo, tego jest zdecydowanie, zdecydowanie za dużo. To po prostu się ogląda bardzo, bardzo nudno. Ja zasypiałam na każdym z tych trzech seriali. Więc po prostu Wam nie polecam. Bardziej się opłaca posłuchać jakiegoś na przykład podcastu o każdym z tych, z tych morderstw i będziecie mieć dokładnie te same informacje, a nie stracicie tych czterech czy pięciu godzin na oglądaniu każdego z tych seriali. I to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mam nadzieję, że ta lista, którą znajdziecie w opisie poniżej, trochę Wam pomoże, co warto obejrzeć, jeżeli chodzi właśnie o takie seriale dokumentalne, true crime'owe, a czego nie warto. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie inne seriale Wy polecacie, na przykład nie tylko z Netflixa, ale z innych platform. Jestem bardzo ciekawa, może też obejrzę coś z innych platform i wtedy zrobię kolejny film. Kto wie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!